Cześć! Dzisiaj przyjechaliśmy pokazać Wam taki ogród, który jest na dachu Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego. No i ponoć jest bardzo ładny i dostosowany dla osób niepełnosprawnych. Chodźcie, zobaczymy.
Teren ten składa się z dwóch części. Z terenów zielonych na dole wokół biblioteki, to jest około 15 tysięcy metrów kwadratowych, oraz ogrodu na dachu, który ma 2000 metrów kwadratowych. Ludzie siedzący na trawie, normalnie jak w filmie.
Niestety wszystkiego nie możemy Wam pokazać, co odbywało się na dole, bo trafiliśmy na jakiś event. Ale obiecujemy, że wrócimy tutaj, aby pokazać Wam więcej.
Na przykład jesienią, kiedy będzie tu pięknie i kolorowo.
Bardzo ładnie to wygląda, normalnie jak na amerykańskim kampusie. Jeszcze nie dostaliśmy się na dach, a już mi się wydaje, że będzie fajnie. Zobaczmy.
Żeby wjechać na górę, trzeba zrobić to windą. Tak wygląda budynek biblioteki w środku. No i zasuwamy na górę. Naprawdę jestem pod wrażeniem, jak to jest ładnie, nowocześnie zrobione. Tutaj widoczek z góry, a na górze zielono. I to bardzo.
Seba, dlaczego twój skuter trzeszczy?
Mój skuter trzeszczy, dlatego że nie ma zawieszenia. Twój ma pompowane koła i amortyzatory, dlatego twój nie trzeszczy.
Czyli jest lepszy.
Z dachu też można zajrzeć do środka. Tak wygląda sala główna biblioteki. Tylko dzięki skuterom od firmy Ortlieb byliśmy w stanie się dostać do ogrodu na dach. Uważam, że każda osoba posiadająca problemy z poruszaniem się powinna mieć taki sprzęt, żeby chociaż raz w roku wyjść w takie miejsce.